Pani Alino, jaka była Pani droga do hospicjum?
Bardzo prosta. Będąc sekretarką w szkole, dowiedziałam się, że powstaje na ulicy Wiejskiej hospicjum, które ma nieść pomoc wszystkim ludziom w terminalnej fazie choroby nowotworowej. Że szukałam miejsca w momencie przejścia na emeryturę, znalazłam go na Wiejskiej. I od początku istnienia hospicjum starałam się być osobą, która włącza się we wszystkie prace dotyczące tworzenia tego wspaniałego dzieła.
Nie bała się Pani tak trudnej posługi?
Może nie bałam się dlatego, że wzorem mojej posługi była moja mama. Moja mama opiekowała się zarówno jedną, jako drugą moją babcią. Obydwie te babcie umierały w moim domu. Ja zawsze widziałam pochyloną moją mamę nad babcią. I babcią jedną, i babcią drugą, która chorowała, cierpiała i leżała w łóżku od wielu lat. I ja jako dziecko to wszystko obserwowałam. I to, co najpiękniejsze, jeśli chodzi o ludzi, miłość do tych ludzi wynosi się z domu. I ja tą miłość wyniosłam z domu.
Co jest dla Pani najważniejsze jako wolontariusza?
Ulżyć w cierpieniu nie tylko chorym. Stworzyć, takie bym powiedziała, ja wiem, może jakimś kokonem otoczyłabym wszystkie chore dzieci, wszystkich chorych ludzi. Chciałabym, żeby dzieci wszystkie, których dotyczy sprawa żałoby, które uczestniczyły w odchodzeniu swoich najbliższych, zarówno mamy, taty czy babci, może dziadziusia, miały taką przystań, myślę o hospicjum, gdzie mogłyby przyjść i po prostu porozmawiać, żeby ta przystań była takim miejscem, gdzie każde dziecko, każdy dorosły znajdzie odrobinę otuchy, znajdzie dłoń drugiego, który weźmie za tą dłoń, czy to małe, czy to duże, i poprowadzi w ten szalony świat.
Jaki powinien być prawdziwy wolontariusz?
Prosta, recepta jest prosta. Wystarczy kochać ludzi. Tak kochać, żeby po prostu poświęcić im cały swój czas. Żeby nie myśleć o tym, że to trudne, bo z wolontariuszem hospicjum może zostać każdy. Nie tylko człowiek medyczny. Wolontariuszem hospicjum może zostać osoba z ulicy, która nawet nie ma pojęcia, że wystarczy być przy łóżku chorego, wystarczy milczeć, ale swoją obecnością udowadniamy, że życie tego człowieka jest ważne. On jest dla nas ważny, bo my jesteśmy w stanie mu poświęcić nasz czas. I jeśli tak kochamy, to na pewno znajdziemy miejsce w hospicjum.
Powiedziała Pani, że to jest trudna posługa. Skąd brać siłę?
No, od tego z góry. Brać siłę, uczestnicząc właściwie we wszystkich rekolekcjach, które dotyczą nas jako wolontariuszy, bo my jesteśmy hospicjum duchowym, więc jesteśmy blisko Boga. Zawsze w chwilach zwątpienia po prostu proszę wszystkich tych, którzy odeszli, a którzy orędują za nami tam w niebie, moją mamę, której już nie ma, mojego ojca i wszystkich tych, przy których byłam w momencie umierania, żeby mi pomogli. I oni to robią.
W jaki sposób zachęciłaby Pani przede wszystkim młodzież do przyjścia do hospicjum, spróbowania?
W jaki sposób? Prosty i normalny. Żeby przyszli po to tylko, żeby sobie i innym udowodnić, że pieniądze nie są rzeczą najważniejszą w tym świecie, że pieniądze są potrzebne do godnego życia, ale nie mogą być celem człowieka. Słuchając wiele razy spowiedzi ludzi, którzy odchodzą, miałam takie wrażenie, że żałowali tego wszystkiego, co przeżyli na skraju swojego życia. Żałowali, że gdyby im Pan Bóg dał drugie życie, na pewno więcej tego życia poświęciliby innemu człowiekowi, nie goniliby za dobrami tymi, które tutaj muszą zostawić w momencie śmierci. Bo pieniądze nie są celem człowieka. Jeśli nie są celem, to na pewno taki człowiek znajdzie szczęście w takiej posłudze, jak wolontariat w hospicjum.
Czy mogłaby Pani jeszcze powiedzieć, czym taki młody człowiek mógłby się w hospicjum zajmować?
Właściwie wszystkim prozaicznymi sprawami, Bo żeby zostać wolontariuszem, trzeba przejść taki staż, bym powiedziała, kandydacki w hospicjum. Staż kandydacki polegający na tym, że my osobę, która chce być z nami, musimy ją troszkę poobserwować, bo wysyłając człowieka gdziekolwiek, do chorego, do rodziny, musi być to człowiek sprawdzony, czyli człowiek, do którego my mamy zaufanie i on po prostu da radę, prawda? Więc wydaje mi się, że każdy, kto chce być w hospicjum, przede wszystkim musi przyjść na spotkanie i zobaczyć, na czym polega ta nasza praca. Bo nasza praca to jest, nasz wolontariuszy niemedycznych głównie skupia się wokół takich fizycznych prac, które musimy wykonać, żeby ci, którzy zajmują się leczeniem, mieli czas na to leczenie. Więc jest to normalny dom na Wiejskiej, taki jak każdy nasz dom rodzinny, gdzie my musimy posprzątać, ugotować, zasiać warzywa w ogródku, pielęgnować ten ogródek, grabić liście, czyli wszystkie prozaiczne rzeczy, które po prostu robi się w domu. Więc jeśli i to są wszyscy ludzie, którzy pośrednio uczestniczą w hospicjum, bo są wolontariuszami niemedycznymi, ale dzięki ich ogromnej pracy i pomocy inne osoby, wolontariusze, którzy od lat posługują w hospicjum, mogą po prostu być do dyspozycji chorych.
Jeszcze tylko kiedy spotkania?
Kiedy spotkania? Zawsze w pierwszy wtorek miesiąca. Pierwszy wtorek miesiąca spotkanie, bo każde nasze spotkanie zaczyna się od mszy świętej na ulicy Młodzianowskiej w kościele księży Pallotynów jest msza święta o godzinie w pierwszy wtorek miesiąca 16:30. Po mszy świętej spotkanie na ulicy Wiejskiej. Jeszcze od tego roku wprowadziliśmy dodatkowe, bym powiedziała, wtorki. To jest ostatni wtorek miesiąca, na który zapraszam z całego serca. Ten ostatni wtorek miesiąca to są szkolenia dotyczące właściwie całości posługi hospicyjnej. I te szkolenia już się zaczynają od najbliższego wtorku, czyli 25 Tego, czy 6, 26 <clears throat> o godzinie 14, o 16, przepraszam, <laughs> na ulicy Wiejskiej. Będzie to szkolenie dotyczące pierwszej pomocy i wszystkich tych, którzy chcieliby się włączyć w posługę hospicyjną, na to szkolenie serdecznie zapraszam. Przyjdźcie, zawsze na Was będzie czekał drugi człowiek. Jeśli nie macie odwagi, żeby przyjść na to szkolenie, na spotkanie, zapraszam Was w każdą sobotę od godziny 10 do 14 na Wiejską. Zawsze ktoś czeka i zawsze możemy zrobić rzecz, która będzie po prostu dla hospicjum ważną rzeczą, czyli możemy popracować, nawet myjąc karetki, czy paląc liście, czy ognisko. Serdecznie wszystkich zapraszam.
Dziękuję.
Dziękuję.